Masz wyrok do odbycia? I co teraz zrobić? Porada prawna w dwóch prostych krokach. Zostań do końca. Po pierwsze, musisz wiedzieć, że nie ma już wezwań do zakładu karnego, są tylko doprowadzenia. I to znienacka, no i przez policję. Po drugie, masz do wyboru dwie opcje. Odroczenie wykonania kary albo odbycie kary w dozorze elektronicznym. Proponuję zacząć od dozoru elektronicznego, oczywiście jeżeli Twoja kara nie przekracza 18 miesięcy. Wniosek o dozór elektroniczny składasz do sądu okręgowego właściwego dla miejsca, w którym mieszkasz. Jest to najbardziej optymalne rozwiązanie, ponieważ nie odbywasz kary w zakładzie karnym, tylko jesteś z rodziną. Chodzisz do pracy i nie marnujesz czasu za murami. Dla tych, co mają kary pozbawienia wolności powyżej 18 miesięcy, pozostaje tylko staranie się o odroczenie wykonania kary. Żeby starać się skutecznie o odroczenie, trzeba mieć bardzo dobre papiery dotyczące złego stanu zdrowia. Albo też Twoja rodzina musi bardzo ucierpieć z powodu tego, że pójdziesz siedzieć za mury. Mówiąc wprost, musisz być albo bardzo chory, albo Twoja rodzina musi bardzo ucierpieć, ponieważ jesteś naprawdę jedynym żywicielem rodziny. Inaczej odroczenia nie dadzą. Niezależnie od tego, czy składasz o dozór elektroniczny, czy odroczenie wykonania kary, złóż wniosek o wstrzymanie wykonania kary. Jeżeli sąd rozpozna Twój wniosek pozytywnie i wstrzyma wykonanie kary, nie będzie Cię doprowadzał do zakładu karnego aż do czasu prawomocnego zakończenia postępowania, czy to o dozór, czy odroczenie wykonania kary. Skontaktuj się ze mną, jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej albo masz pytanie. Infa kontaktowe jest w moim bio. Napisz DM lub na WhatsAppa, ponieważ gdy